Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Moi drodzy, dzisiaj mamy kilka tematów do zrobienia. A mianowicie temat wyzwań cotygodniowych, tą oto maleńką paczuszkę od Izy z Porachowane oraz temat dwóch nowych segregatorów. Zaczniemy sobie od malutkiej paczki od Izy. Troszkę trzeba było na nią poczekać, ale to nic. A jaki nowy ładny spinacz, słuchajcie. Dobra, tu już nic nie ma. Spinacz, dobrze mówię? Słuchajcie, ja zawsze za każdym razem mam ochotę powiedzieć, że to są magnesy. Jest chyba silniejszy ode mnie. Opla. Już sobie patrzymy, co tutaj nowego, ładnego nam sprezentowała Iza. Przepiękny nowy spinacz. O, bardzo ładne, słuchajcie, naklejki. O, jaka ta jest mega. Ta mi się bardzo podoba. Ta też zresztą, ale ta jest wyjątkowa. Dobra. Rzuć kostką koloru i oszczędzaj. Bardzo lubimy. Gramy. Tutaj wyzwanka, które Iza daje do zamówień od jakiejś tam pewnej kwoty. Ja je sobie oczywiście zalaminuję, bo są urocze, więc dzisiaj na pewno nie będziemy ich uzupełniać. No i lecimy dalej. Oszczędności jesieniary. <laughs> Rzuć dowolną kością i oszczędzaj. O Jezu, zobaczcie, jakie to jest mega urocze. No, jesieniara to i ja. O, tego nie zamawiałam. Ale ładna, dzięki Iza. Dostałam, słuchajcie, w prezencie zdrapkę. Przepiękny łapacz snów. Ja kocham łapacze snów. Mega. Dzięki Iza. Będzie grane. Słuchajcie, musiałam. Tak, wy już wiecie, czekaliśmy tylko na realizację. Kolejne pieseły do kolekcji. Jamnik, owczarek niemiecki, labrador. No i oczywiście nie mogło zabraknąć kotów. Kitku O, naklejka się przykleiła tu. Zaraz sprawdzimy. Dachowiec. Maine Coon. Moi rodzice mają Maine Coona, nie wiem, czy wiecie. Pewnie nie wiecie, bo skąd macie wiedzieć? No. W hodowli nazywała się Banhi, Banshee, a reaguje na Tosia. Tak, Antoninka nasza. Kot bengalski, syberyjski, brytyjski niebieski, ragdoll. Swego czasu straszliwie chciałam mieć tą rasę. A tego nie kojarzę, żebym to zamawiała. No, w nocy wszystkie koty są czarne. Ale fajna zdrapka, patrzcie. I tu są w ogóle czarne pola do drapania. Widzicie to? Ależ to jest fajne. Dzięki. No i tu takie trzy otwarte, kotełkowe do samodzielnego uzupełniania. Za moment wracam, przepraszam. Dobrze, przepraszam, już jestem. Ale na te zdrapki i na to generalnie plan będę miała inny. To na razie odłożę sobie na boczek, bo to jest jakby bardziej na przyszłość. Natomiast na to mam inny plan. Tak samo jak na to. Wszystko, nie? No oprócz poniedziałkowych kawek. To sobie odłożymy tam. I teraz przyszła ta chwila, że będziemy uzupełniać, słuchajcie, wyzwania cotygodniowe. Już myślałam, że zły segregator wzięłam, ale nie. I standardowo zaczynamy sobie od tygodnia oszczędności. Tym razem uzupełnimy sobie, słuchajcie, nadganiamy 16 i 14 zrobimy. Co by w grudniu już mieć trochę wcześniej te kwoty, nie? 16 i 14. Czyli 30 zł.
Piękna, równa kwota. Zebrana już 600 zł. O matko, jaki 11 dzisiaj, słuchajcie, 12. Dzisiaj byłam z synem na komisji do spraw tego orzeczenia. Jakie będą wyniki komisji, to się dowiemy w przyszłym tygodniu dopiero. Oczywiście, bo niczego się człowiek nie dowie, tak po prostu. No ale jakby nie ma to znaczenia, słuchajcie, już naprawdę. Słuchajcie, wyciągam tutaj tą zdrapkę i pieniądze z niej. I przerzucę sobie, słuchajcie, tutaj tą kopertę. O, jakiś mój włosek się chyba zaplątał tutaj do środka. Tak. I przerzucam sobie tutaj poniedziałkowe kawki. I do kawek na dobry początek wlatuje piątka. Siup. Musiałam się zastanowić, który to kubeczek. Ale piąteczki to to. Teraz mamy szarpie, szarpi. To możemy sobie, słuchajcie, kolorować ładnie. To są niskokwotówki, więc spoko. No i tak się szybko zbierze. Słodkie wtorki. Do słodkich wtorków też bym chętnie... O matko, wrzuciła piątkę. Tylko nie wiem, czy mam w jednej monecie. No nie mam. To wsadzimy dychę. Nie chcę dzisiaj tam tego bilonu wrzucać, bo to wiecie. Niszczy koperty. Nie ma co. Łącznie w słodkich wtorkach już będzie 60 złotych. Hop. Idziemy do wyzwania 100 kopert.
W wyzwaniu 100 kopert uzupełnimy 2 tygodnie jakby. No bo chcemy troszeczkę nadgonić. Czyli łącznie tutaj do tego wyzwania dorzucę dzisiaj 40 zł. No, jeszcze tydzień i miejsca nie będzie. Plus 40, czyli 360 zł w tym pudełku. Jak zwykle odwrotnie. To się chyba nigdy nie zmieni. Jeszcze rzuca pieniędzmi. <laughs> Tak więc tak, byliśmy dzisiaj, słuchajcie, na tej komisji. Niczego się nie dowiem, ale generalnie powiem Wam, że było bardzo sympatycznie. Czy sympatycznie, o ile komisja może być sympatyczna, ale znaczy pani doktor była bardzo sympatyczna. Pani psycholog taka, wiecie, z dystansem, okej, ale tam bez żadnych tam wzlotów. Generalnie zobaczymy, jakie będą efekty tego <laughs> dzisiejszego spotkania. Natomiast wiecie, no ja nie umiem koloryzować sytuacji, mówić w jakiś tam, wiecie, że jest gorzej na przykład niż w rzeczywistości. Nie, to po prostu nie jestem ja. Ja mówię zawsze prawdę i zobaczymy generalnie, jak to się potoczy. Natomiast dowiedziałam się, że jakby orzeczenie nam nie odbiorą. Tak myślę. Raczej nie powinni. Bo wiecie, to mi nawet nie chodzi o świadczenie, nie chodzi mi do końca o ten punkt 7 i 8, bo to raczej nie będzie miał syn tych punktów dwóch, chociaż też się może okazać inaczej, ale to najwyżej się pozytywnie zaskoczę. Natomiast wiecie co, mi głównie chodzi o samo orzeczenie, Dlatego, że gdybyśmy potrzebowali wspierać jego rozwój, na przykład te zajęcia z wczesnego wspomagania rozwoju, albo jakiś, wiecie, logopeda, jeszcze dodatkowe jakieś zajęcia, kształcenie specjalne, chociaż wątpię, żeby wymagał, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość. No i w momencie, kiedy ma orzeczenie, nawet wiecie, nie z tymi wszystkimi punktami, ale z ich częścią, no to zawsze jakoś tam, słuchajcie, łatwiej. No, łatwiej po prostu o jakieś tam możliwości wsparcia tego dziecka. Więc mam nadzieję, że to dalej będziemy mieć to orzeczenie, a czy będzie świadczenie, to jakby nie ma już, to jest jakby trochę drugorzędna już sprawa w tym momencie, bo zarabiam, więc na rachunki mamy, nie? I to się liczy. Na rachunki, na jego potrzeby. Okej, kocie łapeczki. No i gdzie mój drapak? Proszę Państwa, zgubiłam drapak. Nie, jest. To schował nam się trochę do tyłu. Dzisiaj już oszczędnie będę. Czyli tylko jedna zdrapka. Dobra, 20 zł. Ok. Nie będę się kłócić. 20, 580. Tu. Już zdążyłam zapomnieć, do którego pudełka, nie? Okej. Akurat dwie dyszki tu były, jakby czekały. I wrzucamy. Tym razem o tym wyzwaniu nie zapomniałam, dlatego że było tutaj dosłownie pod ręką. Dzisiaj 15. Będzie widać taką skarpetę fioletową? Chyba tak. Dobra. Tu nie zapisuję nigdzie, więc nie to nie. Oj. O, mamy piątkę. Dobra, jest piątka jednak. Jakaś się uchowała. Z Monisią, przypominam, odliczamy do świąt. No i moi drodzy, nasze cudowne zdrapki wychodzą z tego bindera.
Dlatego, że plan zdrapkowy, plan na zdrapki ja mam inny. Następnym razem też tutaj rzucimy kostką. Ale tak. Plan zdrapkowy jest inny i tutaj przedstawia się pan plan. Docelowo będą nowe koperty, natomiast na razie wzięłam takie, które mam w dość takim lichym stanie, no ale na razie chciałam, żeby były jakiekolwiek i moi drodzy, to będzie teraz mój binder zdrapkowy. I tak, tu już wcześniej te akurat i wyzwanka, i zdrapki jako prezenty gratis, one były w jednej przegródce, to je tak zostawię. Natomiast całą resztę chciałabym powrzucać tutaj do tego bindera. Pieniądze z balonowej zdrapki też będę wkładała tutaj do tej koperty, natomiast ją samą no muszę wpiąć, tak jak widzicie. No i co? Teraz muszę pomyśleć, bo wiecie, no ich jest teraz multum, całe multum. Te cztery to na pewno pójdą sobie oddzielnie. Będę, słuchajcie, chciała wyrzucać po dwie. Nie? Dobra. To samo je damy z korgisiem. Tu, gdzie są nowe zamki, to też będą, wiecie, zmieniane te. Zmieniane będą tasiemki. Natomiast jadą do mnie nowe tasiemki bardzo ładne. I powinno być bardzo ładnie. No tak myślę, że chyba takie podwójne też nie będą złe, co? Haskusie oczywiście idą oba razem. Wiecie, mamy binder na gry, to i będzie binder na zdrapki, nie? No, krzywo wkładam, ale to nic. Akita. Czekajcie, te kotki damy sobie razem może z tym. Wilki sobie damy razem. To oczywiście, że będzie razem. Ragdolek będzie sobie z syberyjskim.
Czekajcie, o właśnie. Tu mamy pieski. Maine Coon. To tak, Maine Coon z ragdolem. Bengalski z tamtym. Niebieski z dachowcem. Kitek będzie oddzielnie. Dobra. A teraz tak pójdzie Akita z Labradorem. No, te pozostałe, słuchajcie, koperty to były takie moje pierwsze, w których robiłam w ogóle budżet taki ten domowy. I one są tak totalnie niewyględne. No, ale lepsze takie niż żadne, prawda? Tu będą serię kocią rozpoczynały te. I lecimy dalej z kotami. Ja tu wkładam, wrzucam, a wy nie widzicie, nie? I zaraz sobie pewnie jeszcze jakąś zdrapkę drapniemy. Opla. Tu już dogorywająca koperta. Ale wiecie, może jakoś uda mi się jeszcze odczyścić, chociaż już tyloma specyfikami próbowałam. Jak ktoś ma pomysł, to dajcie znać, bo mi zostały, słuchajcie, te takie przebarwienia po tym, jak karteczki sobie doklejałam, słuchajcie, na taśmę, w ogóle kartki na taśmę z czymś, z nazwami, wiecie, kategorii. Tutaj dziewuszki, tutaj te cuda, tutaj wilki, słuchajcie, jakby jak wyliczone. Patrzcie wy. No i te czworaczki, nie? Na przyszły rok. O. Czworaczki na przyszły rok. Tą kopertę wrzucę tu. Tu czy tam, nie ma znaczenia.
Po prostu do któregoś z segregatorów musi wejść. Może te koperty? Chociaż nie, na razie nie przerzucam ich tam. Niech sobie tutaj będzie. Ok. I tak się prezentuje póki co ten binderek. I zanim sobie drapniemy, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ten czarny. Tutaj na pewno wielkiego zaskoczenia nie ma, bo są te wydatki roczne, które już widzieliście. Jako wyzwania, tu też widzieliście to wyzwanie oraz oszczędzanie długoterminowe, tak to nazwałam, ale wiecie jak to jest. Wpięłam sobie, słuchajcie, to wyzwanie od Kasi z budżetowni, no i wrzuciłam tutaj tą naszą grę od Porachowane. I tutaj będą pieniądze zarówno z gry, jak i z tej inwestycji, że tak powiem. Zobaczymy jeszcze, jakimi nominałami tu będę operować i jeszcze tego nie ustaliłam. Nie wiem, jakie tam kwoty będę wrzucała. Tak sobie wymyśliłam, że tak po prostu będzie. No i zawieszka, karpik. Dobrze, słuchajcie, tutaj muszę sobie drapnąć tą zdrapeczkę troszkę. Ona mi się, ja ją dzisiaj przedziurkowałam, ona mi się troszeczkę uszkodziła, słuchajcie, bo włożyłam ją w którymś segregatorze tu do środka, bo ona nie miała dziurkowań. I ona też się nie mieściła mi w kopercie, dlatego ja mam, wiecie, ten dziurkacz, to postanowiłam, że ją przedziurkuję. 15. Że ją przedziurkuję i po prostu sobie ją wepnę. Ja wiem, że oczywiście ta zdrapka również występuje jako już od razu dziurkowana, słuchajcie. Więc to nie jest tak, że one wszystkie nie mają tej dziurki. 15. W sumie możemy tutaj na statusku wpisać, bo jest uroczy. 12. Tak to mi się ona, słuchajcie, bardzo podoba, bo ona jest urocza. Jakby nie patrzeć. I to już, o, widzicie, szukam tej. Szukam zapięcia jak w czym? Jak w tych tasiemkach. Ja zawsze na górze mam i już przyzwyczajenie. Dobra. Wrzuciłam 15. Cyk.
To lecimy dalej. Czy ja mam dzisiaj ochotę na to wyzwanko? Chyba nie, ale dorzucimy oczywiście nowe. Nie, dzisiaj nie mam ochoty tutaj nic z tych rzeczy robić, natomiast mam ochotę na pewno drapnąć. No jak już tak idziemy, to może zdrapmy sobie dzisiaj to pole 12 zł. To ma super laminat. Się nic z tym nie dzieje. Dobra. Wrzucam jeszcze 12. Drapniem sobie jeszcze wilka. I jeszcze dycha wleci. Cudnie. No to co? Pieseczek. Zasilimy trochę tego psiunia. Samojeda. Odkryjmy ucho. 20. Boże, boski jest. A tu nawet mu zapisałam na statusie ostatnio. No dobrze. W sumie można zapisać. 20, tak? Tak. Czyli już tu będzie 25. I się gęsto już zrobiło, ale tu w dychach mam co prawda 20, ale jak coś to jeszcze są drobne, nie? To zróbmy sobie jeszcze może jedne koty. A co ty myślicie? Czy boho? Patrzcie, i teraz dylemat. Może boho? A, drapnijmy sobie boho. Dobrze. I może perfumy.
Czyli dycha. No i dobra, słuchajcie, i to będzie ostatnia zdrapka na dziś. Ostatnie pole i generalnie ostatnie wyzwanie, które uzupełniam dzisiaj. No a ta dyszka pójdzie na następny jakiś film w przyszłości. I niezmiennie chciałam Wam podziękować, że byliście ze mną, że oglądacie. No i co? Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Cześć, pa pa!